Halo, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj trochę z innej beczki. Na pewno kojarzycie, słuchajcie, jeżeli gracie w jakieś gry mobilne, taką jedną reklamę gry, która polega na tym, że biegamy, słuchajcie, po prostej linii i mamy, biegnąc do wyboru, dwie bramki. Na każdej bramce jest jakaś operacja matematyczna, na przykład plus 1, na drugiej mamy razy 2 i mamy wybrać taką, żeby mieć jak najwięcej punktów, żeby jakby pomnożyć samego siebie. Jeżeli kojarzycie, to wiecie, o co chodzi, jeżeli nie kojarzycie, to zaraz będziecie wiedzieli, o co chodzi. Bo cała sprawa z tą grą, z tą reklamą tej gry jest taka, że właściwie ta gra nie istnieje. I no to jest dosyć duży ból, bo w sumie tak patrzy się na te reklamy i myśli sobie, nawet wiecie, do tramwaju, żeby sobie odpalić, czy autobusu, pociągu, może nawet da radę. No a tutaj się okazuje, że potem to jest jakiś, nie wiem, grad na zasadzie przyciągnij trójkąciki, gwiazdeczki i inne takie rzeczy i kupuj nasze mikropłatności. No nie jest to fajna sprawa. No i właśnie jest taki youtuber, on się nazywał Fat Dino, jeśli dobrze pamiętam, ale zaraz sobie zobaczymy, który zaprogramował tę grę i uważam, że jest giga kozakiem i trzeba to pokazać, bo jakby tutaj faktycznie sprawił, że ta gra powstała i tutaj można faktycznie biegać i no jakby wykonywać, jakby grać w tę grę, wiecie, o co chodzi. I jakby oprócz tego, że jakby dał, jakby pokazał, jak to wygląda i napisał tę grę, to jeszcze ją nam udostępnił, dlatego w opisie macie link do jego filmu na ten temat, jego kanału i do tej gry, ale nie dam linka do gry, żebyście musieli wejść i nabić mu wyświetlenie, żeby tutaj on też miał trochę z profitu i stonksu. I dzisiaj w sumie plan jest taki, że będziemy, słuchajcie, tę grę oto sobie wesolutko ogrywać. No i mamy. I właśnie twórca Fat Dino wprowadził dwa tryby, jeden klasyczny, zagrajmy może na początku klasyczny, gdzie mamy w sumie dosyć proste operacje matematyczne. O! Dobra, udało mi się chyba. I właśnie, no jak widzicie tutaj, no po prostu musimy biec i po pewnym czasie pojawiają się zombiaki, do których musimy strzelać. No i jak do nich strzelamy, no to jakby trochę może naszych żołnierzy poleść. Ja teraz źle wybrałem, bo się skupiłem na gadaniu i przegrałem grę, bo wybór tutaj jest ważny, nawet jeżeli mamy dużą siłę, to jakby zombiaki są wprost proporcjonalne. Jeżeli nawet źle wybierzemy i pomylimy się choćby o jeden przy obliczeniach, to no po prostu game over i musimy zaczynać od nowa. Ale my nie będziemy grali w wersję dla, no, dla młodszych ludzi, że tak się wyrażę. Chciałem powiedzieć lamusów, ale w sumie to po prostu no, młodsi jeszcze nie znają po prostu bardziej zaawansowanej matmy, która jest dostępna w trybie Kocham Cierpienie. I będziemy <laughs> dzisiaj grali w trybie Kocham Cierpienie. To jest pierwiastek z pochodnej z 3x, to chyba jest to. 3x do potęgi trzeciej. Pochodna z tego jest dosyć duża, więc git. Dobra, tutaj dzielimy przez jedną drugą, więc tak naprawdę mamy razy 2. I tak, tutaj mamy razy 3, to jest lepsze niż razy 2. I w sumie tak, ten film będzie polegał <laughs> na tym, że będę wykonywał obliczenia i postaram się tutaj poniekąd przejść tę grę, bo jakby jest pewien tutaj, słuchajcie, górna wartość, którą można tutaj osiągnąć i jakby no chcemy tutaj po prostu do niej dojść, ale jest to dość trudne, jak już tak trochę sobie popróbowałem, bo No czasem bramki potrafią po prostu nie bądź. Dobra, obczajcie, to jest pochodna z 3x do potęgi trzeciej, to jest 9x kwadrat, pierwiastek z tego to jest 3x, więc to jest pochodna z x kwadrat, czyli razy 2, to jest silnia z 4, czyli 24, lepiej podzielić przez 2. To jest 24, to jest pochodna z 20, pochodna z 20 to jest 0, więc to nie zmieni naszej wartości i tak. W sumie to się przyznam, że trochę już trochę tych bramek kojarzę i dlatego tutaj trochę te obliczenia mi szybciej idą, ale no jak początkowo to odpaliłem, to miałem takiego mindfucka. Na przykład tutaj sinus w zerze osiąga wartość 0, więc jakby tam to w ogóle się wszystko zerowało i beka. Dobra, tutaj mamy plus 10, ale na ogół, kiedy są takie bardziej skomplikowane operacje matematyczne, typu właśnie logarytm naturalny, to zamiast to patrzeć, to po prostu zamiast to obliczać tak całościowo, legitnie, to jakby trzeba tylko wiedzieć, że logarytmy na ogół są bardzo małe. O Jezu, co to jest? Nie widzę tutaj właśnie, one się czasem, no bo chyba dobrze wybrałem. One się czasem właśnie tak pokrywają i wtedy jest bagno. Logarytmy są dosyć małe, więc po prostu patrzymy dodać, odjąć i pięknie. Tutaj na przykład to jest kolejny bajt, na który się wielokrotnie też udało mi się już nabrać, bo przyznam się szczerze, że drugi raz nagrywam, bo źle ustawiłem nagrywanie. Jaki ból! <laughs> Więc no tak, tutaj akurat, uj, mamy bagno, bo x razy sinus 0 to jest 0, więc to jest tak naprawdę 0, więc musimy tutaj z powrotem wrócić do 3. Ogólnie to sobie też podejrzałem na YouTube, czy da się właściwie tego wygrać i z tego co widziałem, to się da, tylko trzeba zgromadzić jakiś bilion jednostek, czy coś takiego. I my teraz mamy chyba rest in pepperoni w tym wypadku, w tym momencie. Nie, jednak żyjemy, ale znowu wróciliśmy do jakiejś żałosnej wartości. No niestety gra lubi nas zbijać tak dosyć mocno. Dobra, to już kojarzę. Aha. Ktoś się zablokował. O, udało się go odblokować. Kozacko, już się tutaj przestraszyłem, bo też ta gra już kilka razy mi się tak właśnie <laughs> zbugowała i to też był ból, jak już miałem tam nieco wyższe wartości. Trochę szkoda, że niestety pierwsze nagranie musiało trafić do kosza, no ale słuchajcie, co zrobić. No i właśnie, dlaczego możecie być ciekawi, to pokazuję, bo bardzo chciałem właśnie zagrać w tę grę mobilną, jak widziałem tę reklamę, ale ona nie istnieje i to był duży problem, więc jakby jak zobaczyłem właśnie, że gościu to zaprogramował i zaprogramował to tak dobrze, bo jakby to wygląda legitnie, nie? Jakby ktoś to wypuścił na grę mobilną, bo oczywiście jestem na PC-cie, no to jakbym stwierdził, to no spoko, może być na Steamie na przykład. Czekajcie, to jest razy 2, tak, bo logarytm o podstawie dziesiętnym do 100 to jest 2 i no, fajnie. Dobra, to jest piątka. No i znowu wróciliśmy na małe liczby, ale ta gra nas strasznie skamuje. No i właśnie dlaczego chciałem ją pokazać, bo wygląda cudownie, strasznie mi się spodobał ten film tego gościa.
Użytkownika FatDino, tutaj staram się zapamiętać, ale mam paskudną pamięć i jakby no po prostu stwierdziłem, że też może się wam spodobać i też będziecie chcieli może w nią zagrać. I tak w sumie zaczęło się, że no tak wiecie, na spokojnie, że chciałem tylko tutaj ją zaprezentować co i jak, a teraz zacząłem strasznie tryhardować, żeby tutaj wbić maksymalny poziom, jakby wiecie, żeby przebić tutaj licznik. Jakby taka dusza nerda się we mnie obudziła, ale w sumie tak, kto by się spodziewał. I tak, to będzie jeden z najbardziej nerdowskich odcinków, bo są wytłumaczone logarytmy pochodne i <laughs> kilka innych rzeczy. Dobra, logarytm o podstawie dziesiętnym ze 100 to jest jakby ile razy musimy dziesiątkę podnieść do potęgi, do której musimy potęgi podnieść, żeby uzyskać 100. No i 10, no to musimy podnieść do potęgi oczywiście drugiej, więc jakby no tutaj jak widzicie, logarytmy na ogół przyjmują dosyć niskie wartości. Tutaj no znowu niestety wracamy na niskie liczby i strasznie ciężko jest tutaj właśnie dostać się na te wyższe liczby, bo a nawet jeżeli się właśnie uda dojść, nie wiem, do powiedzmy 1000, to potem dostajesz bramkę w stylu x jest równe 3, x jest równe 3 i kij ci w oko, bo jakby no nie ominiesz tego ani nic nie zrobisz. Dobra, to jest... Jak pierwszy raz to zobaczyłem, to miałem, co? Oj, chłopaki, skręcajcie. To miałem, co to jest, a w sumie teraz to jak patrzę, to uśmieszek się robi, bo to jest po prostu razy 3, a razy 3 to w tym przypadku to jest bardzo dobra opcja. To jest razy 2 i to też to jest 2 razy to samo, okej, ale właśnie jeżeli chodzi o problemy tej gry, po pierwsze, czasem się pokrywają napisy i to jest takie trochę nieco bagienne, ale no trudno. Po drugie, czasem postacie się bugują o chyba trupy i o siebie. To jest drugie primo. Trzecie primo. O, patrzcie, wywołałem wilka z lasu. No właśnie, no właśnie. <laughs> Dobra, to było drugie primo, wydaje mi się, że było jeszcze jakieś trzecie. Aha, trzecie primo było takie, że żeby włączyć i wyłączyć, żeby jakby zastartować grę, to trzeba grę włączyć i wyłączyć i trochę takie bagno. Aha, i chciałem jeszcze powiedzieć, że jeszcze jest jeden taki problem, że czasem te postacie nie skręcają, jeżeli chcemy na przykład zmienić swoją decyzję w ostatniej chwili. I to jest wtedy właśnie takie, o cholery, skręcajcie! Aaaa! I no, jak skręcą, to fajnie, jak nie skręcą, to bagno, drodzy Państwo, bagno, jedno wielkie, zarośnięte bagno. Dobra, na początku, na start jest dosyć dobrze, bo mamy cały czas jakieś fajne wartości typu plus 10 razy 2. Tutaj mamy też razy 3, więc bardzo fajnie. I może to będzie ten run, że dobijemy do biliona, ale szczerze mówiąc, to wymaga dosyć, wydaje mi się, dużego szczęścia, żeby po prostu właśnie nie wylosować, że będziemy mieli dwie bramki, które zbijają nas do absolutnego zera. Tak sobie teraz myślę, że może twórca wprowadził coś na zasadzie takiej, że po prostu kiedy osiągamy jakąś dużą wartość, to daje, jest jakby pewien algorytm, który jakby z automatu jakby z automatu nas zbija w dół. Jakby nie wykluczam, że może być to i tak wykonane. Chociaż widziałem właśnie na YouTube'ku, że ktoś już tam właśnie ten bilion osiągnął i no chciałbym też to zrobić, chociażby z takiego czysto nerdowskiego Zachcianki. Ja myślę, że no, zachcianka to jest tutaj bardzo dobre słowo. Silnia z 4 to jest 1 razy 2 razy 3 razy 4, czyli 24, więc jest to lepsze od minus 1. To jest pochodna z x do kwadratu, to jest 2x, czyli razy 2, to będziemy mieli 44. Gaming. To będzie najbardziej nerdowski odcinek, który powstał tylko tak naprawdę po to, nie żeby pokazać wam tego, tylko żeby mógł się pofleksować, że umiem matmy. Bo zdałem rok. Na pierwszym roku studiów. Wielki sukces polskiej partii, drodzy państwo. O, dzielimy przez pół, a jak dzielimy przez pół, czyli razy 2, no to też się strasznie często razy nabierałem. Logarytm o podstawie 10 z 100 to jest razy 2, więc fajnie. Cosinus w zerze osiąga 0, więc mamy tutaj razy 2 i razy x. Ojajajajaj, razy 3 tam jest! Uff, udało się. O, ledwo, ledwo, naprawdę. Dobrze, że oni, słuchajcie, kiedy skręcamy, to spowalniają, bo inaczej to byśmy już właśnie byli z Team Pepperoni. A tak spojrzałem, o, razy 2, spoko. A tam, o, co się dzieje, dobra, ale na szczęście udało się uratować sytuację. Jesteśmy już na dosyć dobrym poziomie, bo już mamy 10, a nawet bym powiedział, że 17 tysięcy. Teraz będziemy mieli koło 30, 31 i coś tam jeszcze, nie wiem. O, i znowu razy 2, ty dobrze, dobrze idzie, dobrze idzie. Chociaż no, żeby osiągnąć, wiecie, bilion, to trzeba by mieć takie szczęście, że to jest w ogóle, no podejrzewam, że niesamowite, niesamowita sprawa, że tak się wyrażę. Razy pół. Dobra, razy pół to nie jest tragedia, bo po prostu, no, kiedy mnożymy, możemy potem dostać razy 2, bo razy 3. No ale oczywiście trochę to obniża nas potencjał, ale oczywiście wszelkie już tutaj plusy nas w żaden sposób nie rajcują i nie dają nam tutaj stongsa. O, razy 2, w końcu coś takiego dobrego. Dobrze, dobrze. Razy 2, ty nawet nieźle idzie, mamy już 100 tysięcy i prawdopodobnie zaraz uda nam się dobić do jakiegoś może miliona, tylko to jest kwestia dwóch, może trzech bramek, bo jeszcze trzeba też pamiętać, że dostajemy obrażenia od zombiaków, nie? I jakby wtedy proporcjonalnie tracimy ilość naszych tutaj żołnierzy. Aha, jeszcze chciałem powiedzieć, że sam twórca, do którego jeszcze raz was zapraszam serdecznie, powiedział, że w ogóle te modele są tutaj bardzo dopracowane i one są chyba z Paragonu i to jest jakaś taka gra. Ja szczerze mówiąc tylko tam jakąś z jakiejś reklamy kojarzę, właśnie, która ostatnio się zamknęła i po prostu o, ukradł modele, nie, nie mów, że się chłopaki zablokowali. Nie. Nie. <laughs> Było tak dobrze i tu jeszcze razy dwa i byś, no, już prawie milion. Dobra, jeszcze jedno podejście. No, zasuwamy, dobra, mamy już 4 kafle, jakby odkuwamy się. Uhuhu, 2 razy bramkarzu 4, dziękuję ci serdecznie, gra, 16, cudownie. No, cholerny pierwiastek, musimy w niego wejść, bo tam by nam wyzerowało, nie? Dobra, to nam też podbije, dobra. Spadliśmy, ale może się odkujemy, jeżeli fajnie brameczki podejdą.
Coś go nas w tym wypadku, w tym podejściu nie lubi, jakby już mieliśmy około 1000 i znowu spadliśmy do 6, ale no. Trudno. No i zbugowane, super, nie no. Pokonanie tej gry to jest jakiś koszmar. Właśnie czasami na ogół no, nie trzeba właśnie patrzeć na logarytmy, bo po prostu patrzymy, czy plus, czy minus. Ale no jak mamy właśnie dwa takie same logarytmy i tutaj już trzeba wtedy zauważyć różnicę pomiędzy nimi, to wtedy tutaj już musi lecieć quick math i to taki, wiecie, dokładny, a nie dobra jako tako, pyk, pyk, pyk i fajrant. No i kij nam w oko. To jest 24, a to jest jakieś kilkaset. Nawet nie kilkaset. Oczywiście, że tak. Kij mi w oko. Już miałem kilka tysięcy i znowu gra mnie do ziemi, Polaku. Tak, no, tak mnie traktuje ta gra. Masakra z nią. No i znowu do ziemi. Teraz do dyszki, bo to jest 5, nie? Gro, no gro. Ja serio zaczynam myśleć, że twórca tutaj dał po prostu, żeby no to była nieskończona gra i żeby tutaj tych wysokich wartości do przekręcenia licznika się nie dało osiągnąć. I no co jakiś czas tutaj właśnie jest wrzucane takie bagno matematyczne, które wszystkie liczby absolutnie tutaj minimalizuje i no tak naprawdę rozegram do końca to podejście i chyba już więcej próbować nie będę. Bo no ile można? Dobra, to jest 0, to będzie 3, no to w sumie jedynka, nie? Ale super. Wow. Jeszcze bardziej mi go zabierz ludzi. Zabili nam kogoś, zabili nam kogoś. Boże, zostaniesz sam. Tak jak <laughs> zaczynaliśmy. Ktoś może pomyśleć, że zastartowałem grę. A po prostu gra zestartowała mój poziom. No gro, no. No nie bądź taka. No daj coś. No i widzisz, trzeba poprosić. Jak się poprosi, dobre maniery, to jest, słuchajcie, podstawa. Dawajcie, chłopaki. Mamy masę zombiaków do wytłuczenia. Czekajcie, to pierwiastek będzie jakaś śmieszna wartość. To było delikatnie więcej, ale naprawdę, naprawdę delikatnie. To jest na 2, to jest piątka. Nie, czekajcie, źle wybrałem. Dobra, nieważne. To ja myślę, słuchajcie, że tamten gościu, który zrobił ten bilion, to po prostu miał strasznego fuksa i tyle mu się udało. Wrzucę tutaj jeszcze w tło jakieś nagranie, jak mi się z poprzedniego podejścia, jak tam mi się udało coś więcej zrobić, żeby się zobaczyli też, jak to wygląda, jak jest no, nieco więcej, bo to też mi się wydaje, że fajne. I no w tym... Aha. Może ja pokażę swoją mordę tak na przykład. Ty, czy ja miałem mordę odpaloną? Nie, mordy nie miałem odpalonej, beka ze mnie. Aha. No to trudno. <laughs> Dobra, nie będę już tak trzeci raz nagrywał, szanujmy się. Tak więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Możecie teraz się napatrzeć na zapas na moją mordę, a może lepiej nie, bo jeszcze nie wiem, cokolwiek. Tak więc zapraszam na kolejne filmy na kanale, a ja idę spać. Cześć.